To jest moje pytanie do siebie, jak przychodzą jakieś chwile namysłu. Pytanie do każdego z czcigodnych wiernych, do Pana przede wszystkim. Czy gdybyśmy nie stanęli w sprawie, w obronie o przywrócenie mszy świętej w rycie rzymskim na Wronieckiej, to czy coś z tych doświadczeń, o których mówi święty Paweł Koryntianom, którzy nie cierpią w takim stopniu jak ci, którzy im wiarę przynoszą. Odwrotnie, społeczeństwo, które się jakoś przemienia ku społeczeństwu, które staje po stronie Chrystusa, funkcjonuje na ten sposób, że ci, którzy przy nauce stoją, doznają pewnego lepszego bytu niż ci, którzy tę nauką głoszą i są jeszcze od prześladowców prześladowani. Ale jak odnoszę do naszych czasów, do czasów, w którym nam przychodzi żyć i Słowo Boże przyjmować, list do Koryntian w mszy świętej czytać, czy poza mszą świętą zastanawiać się w stosunku do tamtego czasu, kiedy święty Paweł szedł do Koryntian, pisał do Koryntian i naszego. Czy gdybyśmy nie stali przy mszy świętej w rycie rzymskim, w jej obronie, nie sprzeciwili się Salezjanom, którzy w jeden dzień Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim kapłana i wiernych z Wronieckiej wyrzucali, jak śmieć się wyrzuca, jak buta starego czy skarpetę, gacie, co by tam nie było, tyle ona dla nich znaczyła. Ona, msza święta w rycie rzymskim, msza naszego ojca i założyciela, księdza Bosko, którzy nie umieją sprawować, nie chcą się uczyć. I byłem wśród nich, jako jeden z nich. Za łaską Bożą coś dotarło, kazało coś zmieniać, no jak już się przy jakiejś prawdzie stoi, to przychodzi ją odważnie bronić, odważnie starać się, żeby bracia też z tego skarbu korzystali. Więc jest pytanie, czy gdybyśmy nie stali, to te doświadczenia byłyby naszym udziałem. No i trudno jest odpowiadać na pytanie, co by było gdyby. Natomiast możemy odpowiedzieć na pytanie w stosunku do tego, jak staliśmy wcześniej. To znaczy, jak wyznawaliśmy Pana jako świecki, tak jak wyznawał, chodził do kościoła, ja, który było wtedy 16 lat, od 2000 roku byłem już jako kapłan, odprawiałem nową mszę. I odpowiedź jest, że nie, że nic z tych rzeczy by nas nie spotykało.
Nic nas nie spotykało i do tej pory by nas nie spotykało, z wyjątkiem sytuacji, których byśmy się sprzeciwiali złu i nade wszystko temu złu, które dotyczy dziedziny państwowej i dziedziny kościelnej. Jakiejkolwiek. Wtedy się zaczyna ta historia rozgrywać. I to dla nas zawsze powinno być potwierdzeniem, jakimś takim znakiem spośród tego, co w drodze rozeznania jest konieczne, że zawsze nam jest ostatecznie patrzeć na znaki, czy jest, jeżeli tak, to jaki jest znak od Pana Boga, żeby trwać, żeby trwać. I jeszcze jedna rzecz.